Witajcie w kolejnym odcinku z poradników. Dzisiaj pokażę Wam, jak y, zobacz, jak y, móc grać w chmurze. Jest to usługa w pełni darmowa i legalna, y, więc już Wam pokazuję. Najpierw musimy sobie wpisać Geforce Now. Kiedy to wpiszemy, przechodzimy tutaj, albo możemy od razu pobrać. No i właśnie, zaraz Wam wytłumaczę, na czym to polega granie w chmurze. Granie w chmurze polega na tym, że macie jakąś grę i z tą grą łączycie na, się na serwery danej firmy i na, na serwerze trwa wasza rozgrywka, a wy tym sterujecie. Dobrze. E, więc tak. To już mamy, to się wczytało i możemy teraz pobrać albo odpalić w naszej przeglądarce. Ja to mam już pobrane, więc pokażę Wam tak. Trzeba się połączyć najpierw ze swoim kontem Steam albo z innymi kontami. Już Wam to pokazuję. I tak, tu można połączyć się z innymi kontami. Tak, albo no właśnie. I wtedy na stronie głównej w grach najpierw się trzeba jeszcze zalogować, w ogóle utworzyć konto. Możecie grać, pokażę Wam, jak to wygląda. Na przykład odpalmy sobie może Battlefielda pięć. I tą grę musicie mieć, co ważne, najpierw kupione. Więc pokażę Wam, jak to tu będzie wyglądać. I do tego można grać albo na padzie na przykład, jeśli ktoś tak preferuje, chce, to można grać wtedy na padzie na przykład. Jest to usługa w pełni darmowa. No tutaj mamy jakieś niby opóźnienie, ale to nie będzie problem. I możemy sobie zagrać w taką grę. Możecie na przykład odpalić to też na telefonie i na przykład, nie wiem, jeśli nie możecie skorzystać z komputera w jakimś miejscu, jak Wam się nudzi, to możecie sobie zagrać w takiego Battlefielda, w jakąś inną grę. Można nawet na telefonach grać za pomocą dotyku. No i tu się musimy zalogować. I to jest tak naprawdę wszystko. Potem się wystarczy tylko zalogować i, i mamy wszystko gotowe, proszę Państwa. I możemy sobie grać w chmurze za pomocą pada na przykład. Więc tak, to myślę, żeby było na tyle z tego odcinka.